I dziękuję za konsekwencję, za organizowanie tak pięknych widowisk już kolejny raz.
And that is why I'm so very much grateful and would like to thank you for being consistent and for organizing this uh, great event for the second time.
I chciałem powiedzieć, panie prezydencie, szanowni państwo, wszyscy mieszkańcy Szczecina, tak trzymać!
And that is why I would like to say, Lord Mayor, dear citizens of the city of Szczecin, keep going.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie. Trzeba do nas bardzo często zaglądać. Zapraszamy, Szczecin jest zawsze otwarty.
Thank you very much, Mister President. Please visit us, us more often. Szczecin is always open.
Szanowni Państwo, prezydent Piotr Krzystek dokona oficjalnego otwarcia finału Regat Wielkich Żaglowców dwa tysiące trzynaście. Panie prezydencie.
Ladies and gentlemen, the mayor, Mister Piotr Krzystek, will now officially open the final of the Tall Ships Races twenty thirteen.
Panie prezydencie, panie i panowie, finał regat The Tall Ship Races dwa tysiące trzynaście w Szczecinie uważam za otwarty.
Mister President, ladies and gentlemen, I hereby declare the final of the Tall Ships Races open.